Znowu na dobranoc musiałem se wejść na live'a politycznego. I pozdrawiam Herkulesa, bo świetne robi te live'y, przychodzi dużo ludzi z obydwu stron i można się wypowiedzieć kulturalnie i w ogóle. <laughs> Tylko nie wiem, ja mam taki punkt widzenia, bo wiecie, macie to rosyjską stronę, ukraińską, amerykańską, czyli znowu się podzielił świat na ten Brix i na Zachód. Ale ja patrzę na statystyki i też im to mówiłem, że 10 milionów Polaków mieszka w Ameryce, później w Brazylii, tam w Francji, w Niemczech, w Argentynie, inne kraje. A w Rosji od początku ZSRR, jak przegraliśmy wojnę, i w sumie przegraliśmy albo wygraliśmy z Rosjanami, jak nas wyzwolili i dali nam wolność, tam żyło jakieś 400 tysięcy do pół miliona Polaków i systematycznie to zmniejszało się. Teraz tam jest 23 tysiące. 23 tysiące do 10 milionów. Dwie potęgi, tak? A Polak nie jest głupi, wybiera zawsze tam, gdzie jest wolność albo rozwój, czy dobrobyt. Tak jak w Brazylii. Wygląda na to, że w Brazylii jest większy rozwój i dobrobyt i może tam Polak się rozwijać, bo wybiera tamte granice. A mi się wydaje, że jak ktoś pojedzie, zachwala się, sprowadza rodzinę, znajomych i tak to się dzieje. A jak jest źle, jest zamordyzm, nie ma demokracji, nie ma, nie wiem, własnego zdania albo bieda, no to się ucieka stamtąd i jest coraz mniej. No taka chyba moja logika, chyba że źle myślę. Chyba że to jest Szwajcaria, jakiś bogaty kraj i sami usuwają albo coś w tym stylu, albo ktoś się nie nadaje i wypadł. I Zeus na przykład to jest taki fajny starszy gościu, który mieszka w Kanadzie i cały czas wychwala Ruski, że to jest taki kraj, że oni mogą mieć tam wszystko, oni mają taką technologię. I my nie mamy się bać Ukrainy, że Rosja połknie Ukrainę, że będziemy mieli większe granice z Rosją, bo Kaliningrad już i tak jest rosyjski, a tam jest pełno wojska, jakby chcieli, to mogą wszystko. Jak chcą, to by chcieli, to Ukrainę to zajmą w 3 dni. Nie no, spoko, może taka prawda, nie? Może to tylko tak grają, tak jak to oni mówią, że oni się tam tylko pykają, żeby zarabiać na broni i innych rzeczach i ten konflikt jest im potrzebny. Nie mówię, że nie, bo jest mnóstwo teorii, ja nie jestem pewien, która jest prawdziwa. Ale statystyki i logika mówi, że na wschodzie w Briksie się gorzej mieszka. Może w Chinach tak. W Chinach już widziałem, że Polacy emigrują, jak mają fach w ręku, to już tam naprawdę godnie idzie żyć. Ale w Rosji nie widziałem takich filmików. Jak Herkules masz tam live'a i spotkasz jakiegoś Polaka, który mieszka w Rosji i fajnie, jakby on tak powiedział o tym życiu, jak to tam wygląda, o tych standardach. Z tego, co ja czytałem, wiadomo, dane mogą być zakłamane, To widziałem, że w Rosji średnia zarobków coraz była gorsza, Ukraina ich goniła, nawet coraz to lepsza, nawet Ukraińcy, którzy w większości jeździli do pracy do Rosji, wyjeżdżali do Polski albo bardziej na zachód. I ja to widziałem tak, że Putin gospodarczo sobie jednak nie poradził, a gdzieś musi mieć zwycięstwa, no to na wojsko zawsze kładli. Na papierku byli potęgą, no to trzeba było kolejny konflikt i na przykład na Ukrainę. I ja widziałem tą operację, gdzie tam komandosi byli na lotniska wyzwani do Kijowa. Były bardzo małe ilości wojsk, takie, że tak powiem, może nawet pancerne, także to miała być szybka wojna, szybkie zdobycie, obalenie rządu i przejęcie tego kraju. Ja tak to widziałem, ale im to totalnie nie wyszło. Nie tak jak Krym. Krym to była szybka piłka, tak? Nie, Ukraina nie była przygotowana. Zielone ludziki weszły i jeb, jeb zdobyli, nie? I jak jest ta wielka afera o te zboże i z tego, co ja to czytuję, może też to jest zakłamane, ale pisze, że nie zrobiliśmy embarga ruskim na produkty rolne i że 2,5 miliona ton zboża dalej i innych produktów przychodzi z Rosji do nas. No to czyli jak ukraińskie jest złe, no to tam też chyba by trzeba było blokować. No nie wiem, dziwne to wszystko. Jestem za rolnikami polskimi, nie chciałbym, bo tak samo na live mówiłem, że jak się śmieją z Ukraińców, że oni są przegrani, sprzedani i po co oni walczą. No ale my też w większości mamy kapitał tutaj zagraniczny i jak tam mówią, że po co walczą, bo pracują dla kogoś innego, to niestety my też. Nasz dobrobyt teraz polega na tym, że dość nam lepiej, godniej płacą, ale pracujemy dla obcego kapitału, nie wszędzie, tak? I nie wiem, jak jest na Ukrainie, ale tu Polak może też się rozwijać i też mamy kwotę wolną od podatku, tak? Może każdy z nas mieć jakiś fach, w czymś próbować i nie płacić wysokich podatków i otwierać firmy, żeby coś spróbować i robić. Można się rozwijać. Nie wiem, jak jest na Ukrainie. Nie wiem, jacy są tam oligarchowie, jak to u nas wygląda z politykami, czy z tymi ludźmi bardziej zamożnymi, ale ten świat nie jest aż taki zły. Jeśli chodzi o rozwój, bo jak jesteś taką osobą, że tylko szukasz wymówek, żeby czegoś nie robić i jak wszyscy mają lepiej, a ty nie, no to chyba z tobą jest coś nie tak. Jak idziesz do pracy, która cię denerwuje, a nie szukasz powodów, jak jej zmienić, albo jak masz krechy tyle, że się boisz, żeby ją zmienić, sorry, ale chyba z tobą jest coś nie tak. Popełniłeś błędy, stary. Ale znam też takich ludzi, co mają krechę i tak idą i się rozwijają i próbują, ryzykują i próbują szukać lepszego chleba albo rozwoju. Tak więc Zeus i inni, może macie rację, ale jak tak macie, jak ja bym tak myślał, że mieszkam w tej Kanadzie i marudzę, czy w tych Stanach, że jest mi źle, czy w Polsce, a tam jest taki piękny rosyjski kraj, który ma wszystko, dobrobyt, jest pięknie, no to ja bym tam wyjechał i przynajmniej spróbowałbym tam żyć, nie? Czemu wy tego nie zrobicie? Let's go! Albo jak to mówią Rosjanie, no dawajże! My żdiom was! My ciebie lubimy!
I no i wtedy mi nagracie filmiki, jak tam się żyje, jak jest, czy jest wolność słowa, czy wam się podoba, czy jest ta ziemia obiecana. Dawaj!